Mamy nadzieję, że porozumiemy się.
Nie ma takiej możliwości.
Tak pokrótce można by streścić sytuację zmiany porozumienia o zarządzaniu miejską pływalnią w Limanowej. Zawarta w 2010 roku umowa zakłada finansowanie po połowie przez Urząd Miasta i Starostwo Powiatowe poniesionych na rzecz pływalni wydatków. Urząd Miasta chciałby jednak renegocjować umowę, gdyż jak mówi zastępca burmistrza Wacław Zoń, miasto mimo ponoszonych nakładów nie ma wpływu na jej zarządzanie.
Tak naprawdę miasto Limanowa nie ma wpływu na organizację, na parametry zatrudnienia, wysokość wynagrodzeń i tak dalej. I tego dotyczy nasza prośba skierowana w kierunku zarządu powiatu, aby rozważyć możliwość zmiany porozumienia.
O zmianie porozumienia nie chce jednak słyszeć starosta, argumentując, że obecne porozumienie i tak przynosi miastu korzyści.
Z tego względu, że pływalnie są wszystkie niegodne z tą umową już. Pływalnia jest jednym z wydziałów Starostwa Powiatowego w Limanowej i tak będzie przez najbliższe 5 lat. Także ja jako starosta nie rządzę wydziałami miasta, tak miasto nie może rządzić wydziałami starostwa. Miasto Limanowa zrobiło wielki biznes na tym, bo jeżeli zarząd powiatu nie zgodziłby się prowadzić przez 5 lat krytej pływalni, to miasto nie otrzymałoby 1,5 miliona zwrotu z VAT-u.
Jest to wszystko zgodne z prawem, tego nie można w żaden sposób inaczej interpretować. Natomiast chcemy porozumieć się, żeby były bardziej przewidywalne te koszty funkcjonowania co do kwestii właśnie wielkości zatrudnienia, ustalić proporcje, również proporcje wynagrodzenia.
Limanowska pływalnia działa od lutego tego roku. Bilans jej utrzymania w pierwszym półroczu był ujemny. Straty wyniosły około 200 tysięcy złotych. Obecna umowa o współdzieleniu wydatków pomiędzy Urzędem Miasta a Starostwem będzie obowiązywać przez najbliższe 5 lat. Grzegorz Szpak, TV28.